Upadłam tyle razy, że aż wstyd, ale każda rana dziś mnie wzmacnia. Nauczyłam się od nowa żyć, choć już byłam prawie martwa. Zgasił mnie nie jeden, nie dwóch, Zamykali serca, gdy się gubiłam. A dziś wstaję z kolan, zakładam koronę, bo złamana kobieta to niezniszczalna siła. Oooh, caliente, caliente. Oooh, caliente. O tak, znów jestem caliente. Od teraz moje życie to samba. W moich biodrach dziki rytm, moje ciało wije się jak black mamba. Znów budzi się we mnie ogień, po długich latach duszy ciemnej nocy. Teraz chcę błyszczeć jak diament, zamiast bać się własnej mocy. Przez lata mówiłam sobie: mam dość, a i tak znów się podnosiłam. Choć życie dawało mi w kość, jakaś iskierka we mnie żyła. Teraz ją widzę, rozpalam ją, już nie dam się wciągnąć w żadne dramy. Na ustach mam odważne, wracam, carpe diem, poza czasu ramy. Oooh, caliente, caliente. Oooh, caliente. O tak, znów jestem caliente. Od teraz moje życie to samba. W moich biodrach dziki rytm, moje ciało wije się jak black mamba. Znów budzi się we mnie ogień, po długich latach duszy ciemnej nocy. Teraz chcę błyszczeć jak diament, zamiast bać się własnej mocy. Uff. A jeśli kiedy zgasnę znów, to tylko po to, by świecić mocniej. Bo cały mój ból ma jakiś cel, daje mi skrzydła, by uciec od przeszłości mrocznej. Nikt mi już nie zabierze wolności, nikt nie zdejmie korony z głowy, bo teraz tańczę tak, jak chcę. Instynkt, ogień i krok królowej. O, mm, caliente, caliente. O, mm, caliente. O tak, znów jestem caliente. Od teraz moje życie to samba. W moich biodrach dziki rytm, moje ciało wije się jak black mamba. Znów budzi się we mnie ogień, po długich latach duszy ciemnej nocy. Teraz chcę błyszczeć jak diament, zamiast bać się własnej mocy. O, mm, znów jestem caliente. O, mm, caliente.